Jest i on w końcu, 650 DSX. Mój prywatny, zakupiony właśnie motocykl. Jak wiecie, prezentowałem go w zeszłym roku, znaczy nie tego, DS-a 650, miałem go na testach. Bardzo mi się wtedy spodobał i na podstawie tego testu oraz zapoznaniu się z DSX-em, którego kupił Sławek i ściągnął go, znaczy na jego prośbę został ściągnięty jako pierwsza maszyna do Polski. Miałem okazję się do niego przymierzyć, też kawałek przejechać. I w trakcie testów byłem oczarowany tą maszyną. W porównaniu do mojego ówczesnego Benelli TRK, no cóż, to była zupełnie inna historia. Jednocylindrowiec 650 znany mi przecież, miałem go w Aprilii Pegaso, którą też już na moim kanale jakiś czas temu prezentowałem, ale tu jest to wszystko odnowione. Jest na wtrysku, to dobrym wtrysku, jest z ABS-em, z lepszymi hamulcami, z dobrymi kołami. No nówka sztuka, sprzęt, na którym pierwsze kilometry, które teraz zrobiłem, powiem Wam szczerze, nie jestem do końca na chwilę obecną zadowolony z tych kilometrów, ale to z takich prostych powodów. Po pierwsze, docieranie, po drugie, jest to maszyna świeża, muszę się w nią wjeździć. Odzwyczaiłem się od tych klekotów takich jednocylindrówek, ale z drugiej strony podczas testu to właśnie mnie to zafascynowało. Nieważne, pokażę Wam, co w nim już na tą chwilę zrobiłem i co jeszcze będzie zrobione. Także jedziemy. Na wstępie warto byłoby zaznaczyć, że ten film raczej nie spodoba się szerszej grupie oglądających, więc jeśli liczycie na konkretne jakieś dane techniczne, jazdę w terenie i tym podobne inne rzeczy na tym motocyklu, to nie w tym odcinku. Jest on oznaczony jako vlog warsztatowy, chociaż de facto z warsztatu nie jest, ale będzie po prostu o modyfikacjach, tudzież ciekawostkach, które na tą chwilę znalazłem w tym motocyklu. Więc generalnie w większości to będzie dość nudna pogadanka, więc ci, którzy oglądają, lubią oglądać mój kanał, bo lubią zaglądać, co tam się u mnie dzieje i są ciekawi tego sprzętu, coś tutaj dla siebie znajdą, a reszta, no sorry, nie tym razem, możecie od razu wyłączać. Tak, także ta garstka osób, która została, już Wam mówię, co tam się w moim DS-ie, DSX-ie pozmieniało.
A i co się pozmienia, bo tutaj zmian będzie sporo. Pierwsza rzecz, wpadły sobie handbary. Takie wąskie, które nie chronią za bardzo przed wiatrem dłoni, ale też nie o to chodziło. A to ma chronić klamki przed uszkodzeniami. W ogóle klamki, nie wiem czy widzieliście, ale i jedna i druga są regulowane standardowo. Bardzo fajne rozwiązanie. A tutaj mamy metalowy, aluminiowy, przepraszam, rdzeń w tym handbarze, montowany w dwóch miejscach, także jest sztywny, twardy. Na gmole wrzuciłem sobie oświetlenie. Później Wam pokażę, jak to świeci. Generalnie jest tutaj ring, który bardzo ładnie się łączy kolorystycznie tutaj z tymi pozycyjnymi. I to jest podpozycyjne podłączone, a tutaj mamy światła długie. Pozwólcie, że pokażę Wam takie archiwalne nagranie z DS-a 650, którego nigdzie nie opublikowałem do tej pory, bo <laughs> zgubiłem je, a okazało się, że siedziało sobie na tablecie, nieważne, gdzie jeżdżę sobie, tak jak to zwykle bywa, po godzinach pracy, gdzie już jest ciemno, i śmigałem po lesie, tak dość konkretnie. Na oryginalnych lampach DS-a bardzo ładnie świeciły, ale zawsze te dodatkowe światełko gdzieś tam na boki, żeby świeciło, się przydaje i dlatego ja to montuję, więc w pełni ma to uzasadnienie. Jak już jestem przy gmolach, gmole gdzieś tam prędzej czy później pewnie pokuszę się, żeby sobie zamontować tutaj takie szersze albo tutaj pod tym dziobkiem przechodzące, zobaczymy, a może zostaną tylko te oryginalne, a takie filigranowe, w sumie większe nie są potrzebne, a te ochronią to, co ochronić powinny. No to absolutnie wszystko chronią. Osłona pod silnikiem, ta jest fajna, aluminiowa czy tam metalowa, nie wiem, nie sprawdzałem, ale jest leciutka niesamowicie. Zamontowana na 3 śruby i te od razu poprawiłem, bo musiałem to zdjąć do montażu gmoli. Przy pierwszym montażu skręciłem z powrotem na podkładki sprężynowe. Też jeśli ktoś z Was ma taki motocykl, to polecam to zrobić, ponieważ no, przy wibracjach tej jednocylindrówki może to odlecieć i takie niezabezpieczone ani Loctite'em, ani niczym śruby po prostu warto byłoby gdzieś tam czymś dozabezpieczyć. A no wiecie, nawet Suzuki V-Strom, którego właśnie z Michałem Alienem, znaczy Michał testował, a ja go fociłem, to jak jechaliśmy na spotkanie, ja Triumphem dojechałem bez najmniejszego problemu, on sobie V-Stromem swoim 800D zgubił tą osłonę pod silnikiem, bo była na tyle źle zmontowana. Także istotna sprawa, żeby takie coś zamontować albo poprawić.
Dobra, dalej. Kolejna ciekawostka będzie montaż kufrów. Nie kupiłem oryginalnych stelaży sakw bocznych do DSX-a, ponieważ troszkę mi się nie podobały, jak one są zamontowane. Te sakwy są tak strasznie nisko, tak brzydko wygląda to linia motocykla wtedy. Więc tutaj to troszkę zrobiłem po swojemu. Czy wygląda dobrze, czy nie wygląda dobrze, ciężko stwierdzić. Nie chciałem modyfikować tego bagażnika. A bagażnik ten w ogóle w testówce, tutaj też muszę <laughs> sprzedać anegdotkę. Ja wspominałem o tym na teście DS-a, ale w sumie zapomniałem o tym w końcu gdzieś tam wpleść w wiadomości. DS 650, jak zobaczycie na pierwsze zdjęcia prasowe, występował w Polsce jeden, ten taki czerwono-srebrny z czarnym top case'em z tyłu, aluminiowym. I ten top case jest na tyle ciężki, że podczas mojego testu, gdzieś tam po dołach, dziurach i tym podobnych, jak jeździłem, odleciał. Ten bagażnik upierdzielił się tutaj na tych czterech mocowaniach. No cóż, no ktoś, kto zamontował kufer aluminiowy, który z automatu przekracza dopuszczalne obciążenie takiego bagażnika, no nie pomyślał do końca i to był błąd ludzki, a nie wiem, jakiś słaby materiał tego sprzętu. Jakby tutaj był zwykły plastikowy kuferek, jakieś 32-38 litrów, nie byłoby najmniejszego problemu. Generalnie dążę do tego, że Voge nawet do stelaży kufrów bocznych dedykuję tutaj też taki rurkowy bagażnik centralny. Ja go nie zamówiłem, tak jak mówiłem, a żeby tutaj zrobić takie mocowanie stąd wychodzące, no trzeba byłoby trochę poprzerabiać, więc wymyśliłem taką rurkę, która wchodzi tutaj w oryginalne mocowania. Na początku myślałem, że trochę kiepsko to wygląda, ale teraz tak z biegiem czasu powiem Wam, że to nawet jest dobre, żeby tutaj coś jeszcze chwycić, kamerkę czy coś. Nie jest to takie głupie, jakby się wydawało. Sakwy są oczywiście demontowalne, szybko tutaj pociągam za to i wyciągam całą sakwę, czego nie będę teraz do końca robił, bo po co? Dalej, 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 dalej. Włącznik do świateł dodatkowych, wyłącznik ABS-u. ABS szkoda, że jest wyłączany na oba koła, a nie tak jak na przykład w Moto Morini jest możliwość odłączenia tylko tyłu, a przód zostaje włączony, no ale w sumie przyzwyczaiłem się do tego, dokładnie takie samo rozwiązanie było w Benelli TRK, także luzik. O tym mogę Wam zrobić dłuższy jakiś odcinek, ponieważ jest to fajne urządzonko. To Kształtem może przypominać, nie wiem, Navitela chyba to był 550, coś w ten deseń, który był zrobiony na Windowsie mobilnym. Można było alternatywę kupić taką no-name'ową, zresztą ja taką miałem swego czasu i filmik jest na kanale taki porównawczy. Nic specjalnego, już trochę archaiczne rozwiązanie. A tutaj te, zobaczcie, uruchamia się powoli. O, cyk, połączyło się z moim telefonem i mam w pełni działający, elegancki Android Auto z muzyką, ze wszystkim, z sterowaniem inteligentnego domu i z mapami Osmand, które chyba w sumie jedyne na tą chwilę działają z Androidem Auto. Działa, więc jeśli chcecie więcej, to jest fajne. To jest w ogóle, można powiedzieć, tablet z Linuxem, który łączy się bezprzewodowo z telefonem. Spoko. Chociaż nie mogę go połączyć tak, żeby tutaj mieć dźwięk, a tutaj tylko ekran. No nieważne. Upierdliwa rzecz tego ekranu jest taka, że dość ambitnie tutaj działa ten czujnik zmierzchowy i bardzo często zmienia. Tak jak dzisiaj o tej porze już jesteśmy, to bardzo często się zmienia z białego podświetlenia na czarne podświetlenie, takie nocne. Szkoda, że nie można tego zblokować na stałe, albo ja o tym jeszcze nie wiem. Może jest taka opcja, bo tutaj mamy Bluetootha i ten Bluetooth do czegoś przecież służy. Prawdopodobnie. O, pokażę Wam od razu, jak mam włączony zapłon, jak te lampki wyglądają. Cyk. No i po światłach tutaj można, znaczy po drzewach można zobaczyć, jak mocne to światło jest. Dobra. No i ostatnią modyfikacją, czy może ostatnią, taką najszybszą modyfikacją, która pewnie jeszcze wleci do tego sprzętu, to ma być zrobienie mapy takiej, która odblokuje ten motocykl do kategorii A, bo DSX-y są sprowadzane jako kategoria A2. Czemu? No wiadomo, większa grupa odbiorców, prawda? Jeśli ktoś chce mocną maszynę adventure'ową w kategorii A2, znaczy na kategorii prawka A2, no to DSX jest bardzo fajnym rozwiązaniem, bo daje największe pole manewru. Zobaczcie, konkurencja typu Benelli TRK, czy nie wiem, DS500 chociażby, to są maszyny robione konkretnie pod kategorię A2. I tam dużo nie podniesiecie, a jeśli podniesiecie, to wysilicie ten silnik. A ten silnik jest całkowicie niewysilony, on jest przyblokowany, jego pełny potencjał, więc można go odblokować. I to można go odblokować tak fest, ponieważ widziałem mapy, które dają mu 68 koni, 70 chyba 1 Nm, czyli wiecie, takie rejony już Tuarega czy Tenery, jeśli chodzi o moment obrotowy przynajmniej.
Wiadomo, że praca jednocylindrówki to zawsze praca jednocylindrówki, więc tego nie można bezpośrednio porównywać, chyba że do Tenery 660, to wtedy będzie dużo mocniejszy. I cóż, no więc taka mapa pewnie prędzej czy później tutaj wleci. A tu i ciekawostka znowu, jeszcze coś, co mi się podoba w tym sprzęcie, dlaczego go wybrałem, bo jest kilka rzeczy. Numer jeden, no po prostu mi się spodobał. Numer dwa, cena. No, w tych pieniądzach nie kupię tak tanio, jak go dostałem, nie kupię drugiego sprzętu. I w przypadku ceny domyślam się, że na pewno znajdzie się jakiś delikwent, który stwierdzi, że o, to straci na wartości dwa razy, że to Chińczyk, tandeta i tak dalej. To samo słyszałem przy Benelli TRK. I TRK po 5 latach użytkowania z przebiegiem 20 kilku tysięcy kilometrów sprzedałem dokładnie w cenie zakupu. Także czy to ma stratę wartości? Nie wydaje mi się. A więc tak samo będzie i tutaj, przypuszczam. A ja no, siłą rzeczy no, Benelli wyjątkowo długo ze mną było. Ten przypuszczam, że szybciej troszkę ucieknie z moich rąk, a może wręcz przeciwnie, zostanie na dłużej. Zobaczymy. Także jest przyszłościowy, jeśli chodzi o moc. Zresztą ja nie potrzebuję dużo mocy w sprzęcie. Wydaje mi się, że te 60 parę koni to będzie super rozwiązanie do takiej jazdy, jaką preferuję. No i chciałem powiedzieć jeszcze odnośnie silnika, bo nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, ale ten motocykl, jakby nie było, ma korzenie w motorsporcie, konkretnie w Dakarze, bo F650 RR na tamtą chwilę zostało stworzone na rajd Paryż-Dakar i w latach 99-2000, jeśli mnie pamięć nie myli, ten Dakar wygrywało. Dopiero potem powstało F650 GS, bo wcześniej były F650, ale to jeszcze nie GS w każdym razie. I ten silnik pierwszy w F650 do F650 GS-a faktycznie się różnił i to jest właśnie dokładnie ten silnik. Chociaż troszkę zmieniony, bo tutaj jest inaczej umiejscowiony zbiornik oleju. Moim zdaniem też nie najgorszy, bo tutaj się chłodzi dodatkowo, więc nie jest to głupie rozwiązanie. I cóż jeszcze miałem Wam pokazać? Miałem Wam pokazać kilka rzeczy, które mnie zaciekawiły, bo po pierwsze, tutaj ta owiewka jest otwierana na kluczyk. Po co? Bo w tym konkretnym miejscu było gniazdo ładowania takie, wiecie, staromodne 12 V, nie? Gniazdo zapalniczki, o, tak to się konkretnie nazywa. Ja to wyrzuciłem, w to miejsce wpiąłem sobie zasilanie do nawigacji. Natomiast tu przy kierownicy jest fajnie to rozwiązane, że na przykład Tu gdzieś idzie kostka od lamp przednich i jest jedna wolna kostka właśnie pod akcesoryjne oświetlenie. Można? Można. Także nic nie musiałem przerabiać w instalacji, nie musiałem jakoś specjalnie się głowić, po prostu wpiąłem sobie w oryginalną kostkę przygotowaną pod to. Rewelacja, fajnie przemyślana maszyna. Chociaż przypuszczam, że pewnie na jakichś rynkach występowała z automatu z lampami bocznymi, bo to gmole aż się proszą o zamontowanie tam lamp. Dobra, koniec gadania, bo już i tak wyjątkowo długo to nagrywam, zamiast jeździć i docierać, chociaż dzisiaj się trafiła taka pogoda, że jest tak niesamowicie mocny wiatr i zimny, że aż nie chce się siadać na motocykl znaczy w kurtce bez podpinek i innych takich. Dobra, za długo gadam o jednym sprzęcie i o pierdołach. Dzięki za oglądanie, jeśli dotrzymaliście do końca, chociaż pewnie będzie to osób 3 z 21 tysięcy obserwujących. No, do zobaczenia, do następnego. Już może z jakiejś konkretniejszej jazdy, pojeżdżawki tym motocyklem. Tymczasem.